Siemanko gołąbeczki. Godzina 10:30, chyba coś takiego. Jak się skończyła historia z pocztowym? Zaraz wam pokażę, jak się skończy. Kolega do mnie zadzwonił odnośnie tego, co się tym zajmował. Powiedział, że ten pan tego gołębia nie przyjmie, nie chce go, bo on zginął 2 lata temu. No, niech będzie, że zginął i 2 lata temu. Moje latają. Odrosło mu skrzydło. Co ja mogę zrobić? Zdjąłem mu tylko tego tipesa z tym numerem telefonu. Mogę mu wysłać pocztą. <laughs> A gołąb zaraz poleci. Nie będę go wywoził, bo szkoda mi paliwa. Jestem eko, nie będę jeździł na darmo. Moje latają. Patryk, nie dostaniesz tego gołębia. Poszedł. Może wróci do wujka Janka, bo wujek Janek mówi, że on tam lubił jego klimaty. Cicho poszedł za ten. Moje myślę, że to jest ten jastrząb. Zobaczcie, jak ładnie lata. Pół skrzydła nie ma. O, tu parę razy pod wybiegiem był, pod siatką. Jak zostanie i przyleci, to se przyleci. Nawet go nie będę już stresował, męczył. Także taka sytuacja już zakończona. Mówię, tipesa mogę wysłać pocztą. Proszę bardzo. Ja nie lutuję, niepotrzebny mi on wcale. Klepie. No nie odleci, jak 2 lata go nie było, to gdzie on poleci? A ja go nie będę trzymał i żywił darmo. On do wujka Janka pójdzie. Dobra. No i został, co tam dużo gadać. Jak chce, to niech se zostanie. Ja właśnie będę zaraz zamykał. Siedzi na środku. Uważam, że postąpiłem tak, jak postąpiłem. <laughs> Chciałem się dowiedzieć. Zrobiłem tak, jak należy. Zadzwoniłem, napisałem. Winy w tym żadnej <laughs> nie ma mojej. To, że gołębie przyleciały do mnie, do mojego wujka i on mi go dał. I przeżył przede wszystkim, to jest tylko i wyłącznie sukces, a nie żadna tam porażka. Będzie chciał, to zostanie. On mi nie jest potrzebny tak naprawdę. Poczuje wiosnę, poleci. Jak chce, to ja już go tutaj nie będę trzymał dla nikogo. Kolega go też chciał. Powiedziałem, że nie dostaniesz go. Niech se leci. Dla zasady.
Teraz będę je zamykał, bo u mnie to jest taka zasada, najpierw pocztowe, jak mnie nie ma. Braciak tam rano sobie wypuści, niech se latają, gruchają. Teraz przyjechałem ja i zamknę. I on też zostanie zamknięty. I potem na odjazd znowu zostaną pocztowe wypuszczone. I tyle. I on poleci na oblot. Jak zostanie, to zostanie. Teraz to już sam nie wiem, czy to samiec, czy to samica, bo patrzę, że jakiś taki... Tu coś gruchało, z tym czarnym się nie chciał parzyć. A teraz widzę, że go wszystkie <laughs> samce ganiają. A może to ją, nie wiem, nie znam się na tych pocztowych. Dla mnie to wszystkie wyglądają jak samce, są większe trochę niż tamte. O, teraz się zastawia. Dziwna sprawa. Dobra, nie mam do nikogo pretensji, chciałem to załatwić. Kolego, ty też się tam nie obrażaj, ale sprostowania odnośnie tego postaw się w mojej sytuacji. Nie będzie po prostu. On nie, ja wiadomo, nie wszyscy są tacy jak osoba, która nie odpowiada na takie właśnie informacje odnośnie swojego gołębia. Ale też nie każdy jest takim, jak ty sobie myślisz, że wyrywa skrzydła i męczy gołębie pocztowe z lotów, bo to naprawdę jest po jednej, po drugiej stronie. No, tak samo w sumie. Są źli i dobrzy. <laughs> I tak będzie. Dobra, no temat już zakończony definitywnie. Będziecie widzieć, czy on lata, czy nie. Każdy oblot jest jego. No, już pocztowe zamknięte. Jeszcze jeden młody samiec nie chce wejść. Co do wyrywanych lot gołębi pocztowych, że tak powiem, tak jak ten miał, to słuchajcie, jak byłem dzieciakiem, sam wyrywałem lota. Chciałem, żeby <laughs> gołąbek mi został i tyle. Mi się wydaje, że to robią albo dzieci, albo jacyś niepełnosprawni umysłowo ludzie, którzy są po prostu, no nie tak, że tak powiem, troszkę chorzy. Albo nie rozumieją tego, co robią po prostu i trzeba to też im wybaczyć. Każdy z nas jest inny, każdy z nas ma swoje jakieś tam problemy emocjonalne. Także tyle odpowiedzi na to, dlaczego tam pod upałką i dlaczego kleją i wyrywają lota. Dobra. Widzicie, jaki wesolutki? Samczyk młody? Za cholerę nie chce wejść do gołębnika. No dobra, to zaraz wypędzę. Wypędzę, może nie wypędzę, niech sobie polatają, ale deszcz pada. Nie lubię, jak mi się zaraz zmoczą. Co będzie chciało, to się poderwie.
Ruszyłem delikatnie. Zobaczcie, co robią dwa. <laughs> Kurde. Gdzie one są? Tu latają, nad Marcinem klepią. O! Nad samą budą latają. Dwa brajszwance. Może Marcin jest w domu. Ale chłopaki wesolutko sobie latają. O, zobaczcie. A jak ich nie lubić, zobaczcie, jak się pilnują. Może to są gnieździaki, ja nie wiem. I na drzewko gdzieś sobie tam usiądzie. Sąsiad ma wypuszczone, Tadeusz. No już sobie siedzą gdzieś tam na drzewie. A te chodzą. O. Padają we wirek. Troszkę jakby tak. Jednak w górze najlepiej wyglądają. Mają dzisiaj troszkę luzu. Zaraz sobie będą latać tutaj i gruchać. Winery muszę policzyć. Ostatnio było 13. Nie wiem, czy jest teraz 13. Zawsze coś się płoszy. Żuraw. Słychać go bardzo głośno. Go nie widać. A gdzieś blisko jest. Jest tu blisko para żurawi. Przed chwilą się der. Oj. Wrzuciłem właśnie perłowe z kotłowni pod kratkę, żeby się znalazły. Patrz, się chyba, kurde, znalazły. Chciały się parzyć przed chwilą, zadzioby się łapały. No powiem wam, że tragedia z tymi perłowymi samcami jest, no. Nigdzie nie ma. Już nawet nie chodzi o cenę, bo i jasne są drogie. Takie małe, ale po prostu, no nawet jak chcesz kupić, to nie ma, no to To jest najgorsze. No, zobaczcie, co się dzieje. No, przyjdą takie kurde mędy. Ta żółta wyszwancka, ona nigdy nie usiądzie. Jak coś przejdzie budę, to ona zawsze przechodzi budę. Grupą. Zaraz do szwance będą leciały. I znowu je spłoszą. Tak zawsze jest. Chyba że polecą do Tadeusza. Też może być tak. Gołębiowi zawsze, zawsze gołębiowi niewiara, nigdy. Nawet najlepszemu lotnikowi. O, już się kurde. Patrzy w górę ta wylotka, jakbyś miała zaraz. A co one widzą? Nie wiem. Patrzą się w górę, jakby zaraz miał jastrząb na nie usiąść. Nic nie widać w górze. Czuby. O, dobra, cicho. Na biały ogon samica. Takie skrzyżowałem. Mówię, będą na białym ogonie grochowate. No i dobrze, się zaparzyły. Tam widzę, że się koroniate łapciate złapały w parę też. Znaczy ten koroniaty łapciaty na białym ogonie z tą łapciatą jasną. A już wczoraj szukałem samca, mówię, może jej kupię samca łapciatego. O, tak się cieszą, a te się kurde obsrane siedzą. Zaraz polecą. No i dobra. Zaparzone. Jak ładnie? No wiosna, wiosna. Teraz już tak jest ciepło, dzisiaj chyba z 7 stopni. Może zaczną się parzyć. Bo nawet patrzę, że ten kok murzyn z kantami taki, co kiedyś od Krystiana przyniosłem, ten locik został i zaczął gruchać. A mordki też nie otworzył. <laughs> Do tej pory. O, chłopaki chyba lecą. Cicho, tam się poderwali. Lecą. Oba. Jaki piękny widok. Klepią, fikają, oba. Nic im nie przeszkadza, zobaczcie. O, są mądre gołębie. <laughs> Moje ulubione. Bo takich jeszcze nie miałem. Takich jeszcze nie miałem. Zobaczcie. Oj. I znowu na drzewko. Za wcześnie, żeby do domu <laughs> wrócić. No i tak jak mówiłem, jak je spędziłem od razu tylko po wypuszczeniu, to zobaczcie, po pół godziny dopiero jak nie lepiej wychodzą z powrotem do gołębnika, z gołębnika. Mimo że tutaj nasypałem troszkę im papu, to nie chcą, a chłopaki nie wracają, siedzą znowu teraz na tym drugim drzewie. O, tam gdzieś.
Jednego chyba widzę nawet, tak jest to. Naprawdę takie śmieszne gołębie, że... <laughs> Młody mi ten takiego miałem Budapeszta młodego. Poleciał wczoraj, tak się rozpędził. Nie wiem, czy do wujka Janka nie poleciał, czy on gdzieś tam dalej nawet. Bo już nad Radkiem go nawet widziałem. Taki niepozorny, młody. A jednak siłę miał, żeby odlecieć stąd. No i tak to jest w tym hobby. Te, co chcesz, żeby zostały, to polecą. Te, co chcesz, żeby poleciały, to zostały. O, coś się zaczęło dziać. Spędziłem, bo tutaj gania igła. Proszę bardzo. Chyba jakieś świeże majaśniaki. Zobaczcie. Coś klepie. Moje tam idą. Tu Bogdana. Oba. No, może przyjść do Bogdana. Tutaj Bogdan coraz mniej gania. Cicho. Dobrze by było, jakby moje tam poszły, ale wywinęły. Oj. Cholery. A łapią tego drugiego kółka już dupa. A z drugą stronę. Tak ładnie szły w tamtą stronę. Bogdana idzie cała. Farajna. O. Dariusz. O, kurde, może się złapie. Cicho, cicho. No, teraz. Oba, jak odskoczyły. Jak uciekły. Darkiem się złapią. Może. Ojej, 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 jak mało brakuje, no. <laughs> To uczone se gołębie. Wiedzą, z kim mają się złapać, kiedy mają siadać. No i 14 zaraz. Wypuścić trzeba pocztowe znowu. Tamte już się wylatały, jedno i drugie. Jedno pod siatką, drugie na zewnątrz. I teraz wy macie znowu luz.
O, jak się nie gania, to od razu wylecą. Jak mróweczki szukają wszystko. Żerują sobie. O tu? Ciekawe, czy perłowe się znajdą. Czy grochowaty z tą na białym ogonie? O, łapciate, koroniate. Proszę bardzo. Siedzą. Miskę im wrzuciłem. Siwek wylazł. Chyba jednak samica będzie, bo nie dają jej żyć samce. Zaraz będą się kąpały w tej kałuży, znając życie. No i to są tak zwane odpady, które <laughs> znalazły nowe życie u łapacza gołębiarza. Zobaczcie. A, poleciała. Wie, że w tym gołębniku siedziała z perłowymi. Teraz się do tego gołębnika dobija. No ale niestety nie będzie z nimi siedziała. No i 15. Pocztowy jest. Jadę do domu, zostawiam to wszystko. Zobaczymy jutro rano, czy będzie. Pozdrawiam wszystkich, trzymajcie się. Cześć.